Dziś będziemy udawali dosłownie wszystkich bossów z tego sezonu. A jeżeli ja nie zrobię wystarczająco dobrej roboty w udawaniu, to za każdego z nich zgarniecie 50 zł PSC. Ale żeby mieć szansę na w ogóle jakiekolwiek pieniądze, to musicie pod tym odcinkiem stawić 8000 łapek w górę i suba z dzwonem. Do tego wszyscy muszą wpisać kodzik manoyek w sklepie Fortnite, a na koniec w komentarzu pisać manoyek boss. No bo w końcu jestem bossem, nie? Film popularny za granicą, ale widziałem, że w Polsce Rafa nagrał, więc wpadnijcie do niego koniecznie. Ja mam 3 próby po zdobyciu medalionów, więc będzie... No myślę, że będzie ciężko dla mnie, śmiesznie dla was. Na początek wcielimy się w tak naprawdę nie bossa, a nowego bota, czyli pana Splintera. Ty, problem, bo nie ma żadnej broni tu. Muszę mu nastukać. Padł, ale zaraz się pojawi chyba jakiś kolejny, nie? Czy nie? A jemu się nie da nastukać! Ty, to będę stał w nim po prostu. Co myślicie o tym? Dobra, stoję, stoję w nim. Bardzo dziwna rzecz. To chyba nie będzie najlepszy pomysł, trollowanie tym Splinterem. No nie wziąłem pod uwagę kilku rzeczy, ale jak wiecie, jestem największym botem, więc udawanie bota zawsze wychodzi mi perfekcyjnie. Ty, bo oni uciekają stąd. Ja mam nadzieję, że tutaj ktoś przyjdzie tak czy inaczej, co? Bo mam tylko 3 próby, żeby ich nabrać. Idzie, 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 ty. Nabrałem go! <laughs> Nie wierzę w to po prostu. Co tu się odwala? <laughs> Ja nie mogę po prostu wytrzymać ze śmiechu. <laughs> Jezus, graczu! To jest najgorsze, co się mogło dla niego wydarzyć. Ja nie dowierzam. Typ normalnie we mnie kliknął. Mi się wydawało, że to jest najgłupsze, co ja w życiu zobaczyłem. No ale nie, to zadziałało. No dobra, to staję dalej. To jest moje ulubione trollowanie jednak tym Splinterem. Ty, typo gdzieś tu chodzi. Powiem wam, w pierwszym meczu taki sukces? No nie spodziewałem się. Typ. Ty, no teraz to już chyba mnie zauważył, co? <laughs> Tak, ale musiał się przypatrzyć i miał snajperkę, mógł mnie po prostu wyciągnąć, ale nie. No typa ewidentnie czuł, że coś jest nie tak, ale nie wiedział, w którym kościele. No lepszej pierwszej próby nie mogłem sobie wymarzyć. Ale już widzę, jak gra innymi bossami będzie trudna. Uwaga, typ. Nie, skąd on mnie widział? Nie no, powiem wam szczerze, trzech typów w takim miejscu spotkać, to już naprawdę jest jakiś niesamowity sukces. No stoję dalej. Jesteśmy top 10. Znowu typa tam widziałem, jak biegł. Nie wiem, czy widzieliście też, ale stoję, stoję twardo. Idzie do mnie, idzie. <laughs> Też wiedział. Ale powiem wam szczerze, ja w ogóle teraz HP nie straciłem. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest najlepsza taktyka na wygrywanie. Zobaczcie, czwarty kill, a ja nic nie robię, stoję. Ty, ja ciągle jestem w strefie. Ja mogę wygrać ten mecz, stojąc w jednym miejscu. Typ. Zauważył mnie, ale znowu padł. Dobra, jestem najlepszym graczem na świecie. Oj, ale w strefie już nie jesteśmy. Dobra, jako że strefa idzie i ja już więcej nie będę grał tym oto panem, to szybko się wylutujmy i zobaczmy, czy uda nam się wygrać. Ty, ale super sprzedaje rzecz.
Nie było tematu, w świecie jak jest. Ale troll w pierwszym meczu zaliczony. A jak już jesteśmy przy żółwiach ninja, to wraz z Kebciem jakiś czas temu stworzyliśmy super mapkę Defran, nawiązującą klimatem właśnie do żółwi ninja. 250 wymagających poziomów do pokonania, a do tego naprawdę dużo expa do zgarnięcia za granie. Każdy, kto dzisiaj w komentarzu napisze, w jakim czasie przeszedł ten Defran, to dostanie ode mnie serduszko, ale tylko dzisiaj się liczy. Więc lećcie grać, kod widzicie teraz na ekranie oraz oczywiście znajdziecie go w opisie. No to teraz czas na bossa z lodowca, czyli pana Montague. Montaż? Dobra, mam go. Czy widzimy tu jeszcze jakieś kroki? Chyba nie. Weźmy to, wyrzućmy to tutaj, ale biorę do ręki tutaj swój karabinier, włączam chodzenie, no i chodzę. I to wydaje mi się, że... Znaczy, no na pewno. Oficjalnie jest pierwsza próba. Miejmy nadzieję, że ktoś tutaj przyjdzie. Ty, tam cały czas jakieś strzały widzę. Ja bardzo proszę tutaj do mojej posiadłości przyjść. My tu jesteśmy bardzo gościnni. Ty, są kroki, to chyba prawdziwy typ. Ty, no bije dom. A czemu? Ty, jak do niego biłem, a damage'a mu nie zadawałem. Teraz pytanie, czy on wiedział, czy to był bot po prostu i strzelał do pierwszej lepszej osoby, no ale tak kampił, jakby coś mu nie pasowało. No tylko co, jak ja wszystko perfekcyjnie odgrywam? Typo z medalionem do mnie idzie. Widzę go, widzę go, ale to jest spocuch. Ja jestem pewien, że on będzie teraz do mnie walił. On próbuje się do mnie dostać, typ. Pytanie, czy on wie? Nie no, musi wiedzieć, nie? <laughs> Gdybym go zabił, a nie było daleko, no to bym uznał za udane. A tak to mamy jeszcze dwie próby. No i mamy to! Udało się kolejny raz zebrać bota. Oczywiście zajęło to kilka prób, no ale kolejny oficjalny raz będziemy trollowali. Oczywiście wyrzucamy tutaj medalion, może być tutaj, nikt i tak go nie zabierze. Chociaż wiecie co, dam go na górę, bo i tak wszyscy będą gdzieś z dołu wychodzili, nie? Więc zostawimy go w którymś z tych pokoi typo. Tylko ten typ poleciał na górę, więc jeżeli on jest na górze, to on może zabrać nam medalion. Oj, nie jesteśmy w strefie, więc ten typ, który się skrada, to może być ostatni typ, którego będziemy w stanie pokonać. To znaczy nabrać. Nawet nie pokonać, tylko ja po prostu chcę, żeby on myślał, że to jestem ja. <laughs> No nie wiem, szczerze powiedziawszy, nadal uważam, że chyba się domyślił, że to nie ja. Pokonałem bossa, ale on był już tak w połowie pokonany i obawiałem się, że to jest jakaś zasadzka, tak szczerze powiedziawszy. No właśnie tak myślałem. Oj, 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 oj. To nie był jeszcze ten. Tu jest za dużo ludzi, których nie mogę nabrać, bo widzieli, że pokonywałem bossa. Dobra, wiecie co? Daję to chodzenie i po prostu chodzę. No co mam robić? Oczywiście medalion wyrzucony i to jest moja ostatnia próba. Jeszcze nie jestem w strefie. A, na górze kampił na mnie pajac! No to w takim razie trzy pełnoprawne próby i żadnego sukcesu. Pierwsze 50 zł leci do was. Teraz polecimy na koleje i będziemy udawali Walerię. Oj, powiem wam, Trochę to wszystko zajęło, tą Walerią zostać, no ale zostałem, tam było bardzo dużo ludzi. Wylurowałem ją jakieś 5 km od jej domu i tam się właśnie biją. Schowajmy tutaj i pójdźmy po prostu na środek, idąc. Ty, no prawie tego nie widać, nikt się nie skapnie. Nie no, oni się tak tutaj biją, że ta Waleria to chyba był najgorszy wybór z nich wszystkich. Oj, dostałem snajpę! Dobra, czyli jeden typ już wie, że jestem oszustem. Ty, dwóch medalioniarzy tu jest! Ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. Typ! Tam snajper jest cały czas w tym krzaku. Dobra, już dwóch typów tu biega. Pokonałem jednego typa mitykiem, a drugi zabrał mi medalion! O ty chamie! I jeszcze z nim ucieka chamsko! Nie, no to teraz to ja już to nie ma sensu. Ty, ale to w sumie ciekawe, czy ten typ próbował mnie tymi munchako pokonać dlatego, że wiedział, że to nie jestem ja i po prostu myślał, że spłynę na hita? Czy myślał, że jestem botem i na boty to jest po prostu takie dobre to munchako? O, co ja zrobiłem? No mógłbym to może naciągnąć do tego, że się coś udało, ale no wydaje mi się, że byłoby to trochę naciągane, więc póki mogę, to chodzę. Może ktoś jeszcze tu przyjdzie. Ale naprawdę takie dymy tu były. Chociaż jak na mapie nie masz, tutaj jest medalion, to żaden się chyba nie nabierze, że jestem prawdziwym botem i bossem, co? I tak idzie strefa, więc ta próba dobiegła końca. Ja nie będę kłamał, powiem wam szczerze, ostatnią godzinę, i to dosłownie godzinę, próbuję tutaj zrobić trolla i przed chwilą właśnie uciekł mi pan, który szybciej po prostu pokonał bossa. O, tu teraz jest. I ja mam dość, ja się poddaję. Tyle razy byłem blisko tego medalionu, już nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale moja psycha leży, no to jest najbardziej zadymiarska jakaś miejscówka w tym sezonie. Tu co mecz leci 28 osób. No i trudno, troluję bez medalionu, po prostu chodzę i może kogoś stroluję i nie stracę tego 50 zł, a jak nie, to trudno, więcej tu nie przylecę. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o karkołomnych kolejach. No i strefa zjadła praktycznie całą moją chatkę, no ale ja się nie poddaję. Chodzę, choćbym miał paść w tej strefie, to zostaję tu. Nie, no ten boss naprawdę zniszczy mi psychę. Ale jak wygram, to nie płacę wam 50 zł. Co wy na to? Chyba logiczne. Logiczne, nie? Wiem, że jesteście w szoku, ale nie wygrałem. Czas poudawać mojego ulubionego bossa w tym sezonie, czyli pana Oskara. Uwaga, nie wiem jakim cudem, ale to się udało. Chociaż zgaduję, że zaraz znowu padnę, bo tu jakieś kroki kolejne słychać, ale no dzisiaj jest naprawdę, tak nieironicznie, jest ciężko. Zróbmy taki trik. Wejdźmy tutaj i tutaj w rogu wyrzućmy medalion i wróćmy tutaj chodzić. Jak na trollowanie przystało. No i pierwsza próba trollowania tym akurat bossem przed nami. Boję się, że to będzie ostatnia próba, bo no naprawdę ja już ten challenge zrobiłem, nie wiem, trzema czy tam, no trzema chyba bossami, a gram czwartą godzinę. Więc no już powoli mam dość. Tutaj oczywiście też poleciałem kilka razy, nie tak, że za pierwszym wyszło. Ja słyszałem przed chwilą kroki, on gdzieś się tam czai i on będzie próbował ukraść mi mój medalion. Ale spoko, jestem przygotowany.
<laughs> Wyczułem go dobrze, że faktycznie gdzieś tu jest. No i był. I nawet miał legendarnego shotguna. Całkiem w porządku broń. Typo, mam nadzieję, że on myśli, że jestem botem. Proszę, to musi być ten czas. Ty, no nie wiem, szczerze powiedziawszy. No chyba... Kurczaki, no nie mam pojęcia, no! Dobra, tu się jeszcze biją, więc ja chodzę, ale jak mam stwierdzić, czy ktoś wie, że jestem botem, czy nie? No przecież jak idziecie do bossa, no to go bijecie, bo chcecie mieć medalion. No ja bym chyba to zaliczył, wiecie? Już dwóch pokonałem, więc technicznie wydaje mi się, że jest git, ale są jeszcze typy. Może ktoś jeszcze przyjdzie. Jednak Splintera było łatwiej udawać. Oho, koniec strefy. Strefa idzie koło mnie, nie ma nikogo, więc ja oficjalnie uznaję to udawanie, no bo trollowanie to nie, ale to udawanie bossa jako zaliczone, 2 kile jako boss. Otwórzmy szybko save, zobaczmy, co nam tutaj ciekawego wypadnie. No i idźmy wygrywać. Jak wygram, to tym bardziej wam nie daję 50 zł. <laughs> Nie no, super jest ogólnie. No dobra, nie wygrałem, ale i tak udawanie udaję zaliczone, więc nie ma 50 zł. No to co, chyba jeden z lepszych mityków na mapie, czyli udajemy panią Niszę. No i lecimy! Dzień drugi tego challenge'u, bo w jednym dniu nie dało się tak dużo zepsuć i udajemy bossa. Nie wiem, czy to jest typ prawdziwy, ale tak. I tak się skończyło udawanie bossa w pierwszej próbie. No chyba nie uznałbym tego za zaliczone, co? Teraz tak, tu jeszcze musimy wyrzucić medalion, wiadomo. I musimy zacząć chodzić. Tak jak gdyby nigdy nic. To jest pierwsza, znaczy to jest trzecia próba, ale pierwsza próba, w której mogę coś faktycznie osiągnąć. To znaczy to nawet jest więcej niż trzecia próba, ale trzecia próba, w której mam medalion. I mi się też wydaje, że ja chyba złego skina wziąłem Niszy, nie? Nisza nie powinna mieć czarnej zbroi? Tak coś mi się kojarzy. W ogóle nie z tą bronią chodzę. Uwaga, typ tu przyjechał. Nie! A, 7 kili! No mam wrażenie, że kolega się nie nabrał. Ty patrzcie, ja udaję teraz Niszę, nie będąc Niszą. <laughs> Dobra, mam ją. Typem wam ma prawo to wyjść. A nie, bo tutaj już jest inny typ. Dobra, ten leży. A to był chyba mój największy wróg, ale jest jeszcze jeden jakiś ciężki. Chowamy tu medalion. No i co? Chodzimy, wygrywamy. Ty, on serio myślał, że jestem bossem? Tak mi się wydaje, no przecież on puścił na mnie beczkę. No biegnie na mnie typ, ale ja udaję bossa. Ty, on znowu myśli, że jestem bossem! Typ znowu myślał, że jestem bossem, bo przecież się zatrzymał i nie strzelał, tylko się ukrył. No to ta próba wyszła idealnie. No nie, nie daję wam 50 zł za to. To już zdecydowanie najlepszy mityk, przynajmniej na buildzie, czyli udajemy naszego ulubionego pana Petera Griffina. Bierzemy jego shotguna, ale w razie co zachowam sobie tego. Bierzemy jego medalion. To teraz tak, medalion musimy ukryć. Najlepiej tu mi się wydaje będzie git. No i co? Zaczynamy pierwszą próbę, zaczynamy chodzić. A już nie jesteśmy w strefie. I szczerze powiedziawszy, jakbym miał strzelać, czy pod koniec meczu ktoś przyleci na tą właśnie miejscówkę? No raczej bym na to nie liczył, ale nadzieja mat... Ty, Jest ktoś! Trochę się zachował jak aktor, ale twardo udaje, że jestem botem. Idę do domku. Ty, przyszedł tu, jest tu gdzieś. <laughs> Bum! Nie mam pojęcia. Na 80% był to aktor, ale mamy już pierwszego killa. Uznajemy, że jako trolując robimy 3 kile, jako ten pan, to zaliczamy challenge. No już wystarczy wam darmowego dawania kaski, co? Ale strefa niestety ruszyła, więc nie zdziwiłbym się, gdyby to był koniec zabaw w tym meczu. Bierzemy to oczywiście do ręki. Medalion zostawiamy tutaj, a my idziemy na górę. Udawać. I to drugi raz z rzędu. Powiem wam, szkoda, że inni bossowie nie byli tak łatwi do zdobycia, bo po tym wyzwaniu już chyba nigdy nie będę chciał medalionu zdobyć, ani bossa pokonać. To jest po prostu, no, psycha leży. A no i tyle było z tej próby. Nie no, ta strefa to tak nie siada, a ja tak dobrze sobie radzę. Chociaż mam wrażenie, że w normalnych gierkach Peter też zazwyczaj na no buildzie pada sobie w strefie, więc wydaje mi się, że idealnie go udaje. Ty, mam typa! Jestem w szoku. Oj, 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 bije, bije. Aha, 1 HP mam, 1 HP. Ty, prawdziwy typ, prawdziwy typ. <laughs> Oszukać się go, że nie jesteśmy tym, kim jesteśmy, chyba technicznie nie udało, ale no skilla zdobyliśmy i typ musiał być w totalnym szoku, jak zobaczył, że Peter nagle sprintem od niego ucieka. No wydaje mi się, że pod względem szoku to zadziałało, zwłaszcza, że cały czas nas obserwuje skubany. No to co? Spróbujmy w kolejnej. Surprise! <laughs> To jest mój najlepszy sposób. Zobaczcie, jeszcze zniszczyłem tego typa, będąc Peterem. On się totalnie na pewno nie spodziewał, on jest w takim szoku, że on do teraz nie wie, co się dzieje, ale ważne, że ja wiem, więc ja to sobie zabiorę, kumpel. Jest jeszcze dość wczesne stadium gry, więc tutaj może być więcej osób. No chociaż ja już dwie wyeliminowałem, ale nie poddajemy się. Chodzimy sobie i wygrywamy. Typ właśnie przyjechał i on tutaj wyjdzie teraz. No nie, no. Myślisz, że on wiedział? Czy nie wiedział? Kurde, ale 3 razy perfekcyjnie mi się udało. Poudawałem. Ale typ mi Luzardensa tańczy. Wiecie co, ja bym uznał za zaliczone to udawanie, bo naprawdę niezłym Peterem jestem. W takim razie po podliczeniu 2 razy 50 zł PSC leci do was. Wy doskonale wiecie, co pisać. Łapki w górę, suby, kodzik manoyek. Ale teraz to wszystko. Trzymajcie się, pa pa.